Cześć, witam Was. W dzisiejszym filmiku Wam pokażę moją klatkę, w której właśnie się znajdują francuskie barany białe, niebieskookie. Klatka skończona, więc pokażę Wam. Przed chwilą skończyłem dopuszczać samiczkę. Po długim czasie udało się, samiec pokrył samicę. No ale początek jak wyglądał, zobaczycie sami. I co, teraz zrobię Wam szybką przebiteczkę, jak się prezentuje klateczka i pokażę Wam dopuszczanie tej samicy. Niestety jeszcze mi tutaj nie doszły karmidła, więc króliki będą dostawały jedzenie z takich zwykłych misek przez krótki okres. I co tutaj z tyłu, jak widać, są tam paśniki. Siano jest podawane od zewnątrz. Tutaj jest samica nowozelandzka czerwona. Samica jakiś czas temu odsadzona od młodych. I samica powędruje do samczyka francuskiego barana białego, czerwonookiego.
Kolejną samicą, która powędruje do samca, również francuskiego barana białego czerwonookiego, jest tutaj samiczka żółto-szara, że tak powiem, żółta z szarym. No, jest to najprawdopodobniej już ostatni miot tej samiczki w mojej hodowli. Trochę lat już też ma. Dawała piękne i liczne mioty. Także jestem jej bardzo wdzięczny. Kolejną samiczką jest tutaj samiczka również z mojej hodowli. Jest to mieszanka z baranem francuskim. Jak widać, ma też czerwone oko. O, ta samiczka jeszcze u mnie w hodowli pozostanie, także spokojnie. I co, tym razem pójdzie do francuskiego barana białego, czerwonookiego, również tak jak ona. Tutaj mamy samiczkę francuskiego barana białego, czerwonookiego. Jest to samiczka mojej hodowli. Po matce, którą zobaczycie zaraz. I po samczyku francuskiego barana białego, czerwonookiego. Samiczka powędruje do samca niebieskookiego, ponieważ do ojca jej nie dopuszczę. Będzie jej to pierwszy miot. Samiczka ładnie się prezentuje. Ładna, duża. Oby tylko chowała ładnie młode. Ostatnia samiczka, która teraz będzie dopuszczona do samca, jest właśnie ta samiczka francuskiego barana białego czerwonookiego. To po niej jest ta samiczka, która poszła do samca niebieskookiego i właśnie po tym skrzyżowaniu czerwonookich wyszła ta samiczka po samczyku i po tej samicy. A samczyka wam w sumie za chwilę też pokażę, jaki jest mniej więcej rozmiarów. Waży 6 kg, także jest kawał samca.
Tutaj mamy samczyka francuskiego barana białego czerwonookiego. Waga samczyka to 6 kg. No niedługo samczyk będzie na sprzedaż, bo jest dobrym reproduktorem, ale ilość młodych po nim mnie zmusza do sprzedaży go, żeby się nie marnował. Młode po nim wychodzą piękne, jak widzieliście. Tutaj są te kurczaczki młode, które mi się udało uratować. Ta kurka arakwana mi się rozbiła, ona już w sumie w ogóle nie chodziła. Ale ostatnio coś już lepiej chodzi, więc mam nadzieję, że coś z niej będzie, że się odbije. Tutaj z arakwanów są dwie kurki. Za chwilę pokażę kogucika, ale tutaj jest kogucik Ayam Cemani. Tutaj jest kogucik arakwany bezogoniastej, dwie kurki Ayam Cemani i jedna kurka miks z Brahmą. Dwójka rodzeństwa jej została już sprzedana, ale też mi się udało je uratować. No i miałem też ostatnio ciężkie lęgi, bo też mi kwoki zaczęły schodzić chwilę przed lęgami z jajek, ale kilka młodych mi się udało uratować od Brahmy olbrzymiej. Tutaj jeden młody, tu reszta maluchów się schowała tutaj od Brahmy. No i co ciekawe, ten i te, znaczy te są ogólnie mniejsze, ale ten jest w tym samym wieku, a jest trochę większy. Zobaczymy, jak dalej będą rosły. No i co, w dzisiejszym filmiku to byłoby na tyle. Także do zobaczenia. Cześć.